Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Harry Potter i Insygnia Śmierci, część pierwsza. Moi drodzy, e, troszkę zaczniemy już od razu od śledztwa, bo nie wiem, czy on mi może zwiać na zawsze, na wieki wieków amen i już go nie znajdę. O, siema, siema, także wiecie, idę od razu. Czy mi się chce tłumaczyć, czemu mnie nie było? Nie. <laughs> Nie chce mi się. Także, moi drodzy, idziemy. Bo to chyba on, nie? I co ja mam ci zrobić? To nie to. Czy ja poszłam za niewłaściwą osobą? <laughs> I nawet mi nie mówcie. <laughs> Co ja zrobiłam? Aha, dobra. Ich jest więcej. <laughs> Już myślałam, że jakiegoś niewinnego cywila zabiłam. Ja nie mogę. Ej, dobra bym była. Przecież to... <laughs> Ej, dobra, ale tutaj jest za dużo ludzi. Muszą pójść w jakieś ustronne miejsce. Bo nie ma to tamto. Siema, siema. Dobra, dobra, Matilda, idź gdzieś.
Musimy uporać się z papierami. Mam ich tyle na biurku, że wyglądam jak w okopie.
O kurde. Ła, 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 ła. Matylda jest tam. Cholerka. He. O. Idziemy. Mamy Matyldę. Ktoś mnie i tak zaraz zaatakuje, ja to czuję. Dobra, jest Matylda. To Matylda, to Matylda. Matylda, idziemy na solo, lolo. Idź tam, no idź tam właśnie, idź, idź. Okej. No. Suńcie się, frajerzy.
I co ja mam zrobić? No ktoś mi powie. Każdy do mnie lgnie, dajcie mi spokój. Ej, a mogę... A dobra, nie. Siema, dobra, wbijamy na krzywą, krzywą buzię. Matylda, super. Ale nie idzie mi to na rękę. Czemu jest was kilku? Poczekam, aż mi się insygnia troszkę. Dobra. No nie, Matylda, Matylda, kurde! <laughs> Hit! Nie podoba mi się to. Ała, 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 aż mnie zlagowali. No, dajcie mi spokój! Jak ty mnie widzisz, ty dziadzie jeden? Dobra. Koniec. Nie będziemy się bawić. O kurde. Czemu to jest <laughs> Battlefield? Uuu. Odblokowano nowe zaklęcie. A co to robi? Prawy przycisk myszy. Ale super! Matko i córko! Ja chcę tego więcej! Tu jest. Kurde, głupia. No nie, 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 nie. Dobra, będę się denerwowała przy tej grze, ale trudno. Siema. Gdzie my jesteśmy?
Tata mówił, że większość pracowników ministerstwa używa sieci Fiu. Pewnie dlatego nie widzieliśmy Umbridge. Uważa się za zbyt ważną.
Dobra, to jest plus, że zaczynamy od niej.
Słuchaj, Matilda. To... Here. Dobra, pójdę za nią od razu. To jest mój plan. Ale czemu oni... Ach. A wiecie co? He, nie ma mnie! Siema! No i elo. Róbcie se co chcecie. No i co ja mam teraz zrobić? Jajks! Nie ma mnie tutaj, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, zostaw mnie, nie, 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 nie ma mnie tu. Siema. No troszkę się z- przestraszyłam, nie? Gdzie ja mam iść? Aha, ja jej czakrę muszę wziąć. Dobra, Ron, Hermiona. Yy. Dobra, siema. Słuchajcie. Szukamy dalej. Niech ktoś mi tylko powie, kogo ja mam zaatakować. Kogo? Albert. Dobra. Spoko, Bercik. No to Bercik time. Bercik is here, nie? No, to jest Bercik. A wiecie co? Siema! Uuu, schrzaniłam, schrzaniłam. Uuu. E, przecież go uderzam. Dobra, nie wyszło mi. Nie mam tego zaklęcia. Kozak! Bercik! Serio? Stał totalnie przede mną? Where is Bercik? Bercik!
To nie jest Bercik. To też nie jest Bercik. To też nie jest Bercik. Kurt. Ej, aha, to nie to. Ała, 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 ale ladży, ale ladży, przepraszam, przepraszam. Where can I find Bercik? Oj! Aaaa, daj się mi spokój. Ber... <laughs> O nie! Nie ma mnie. Nie ma mnie, typie! Coś ty widzisz, hopie. Nie widzisz i grzmisz. Gdzie jest Bercik? Dobra. No nie! Kur... Kurde. Kurde, Bercik to jest słowo dnia. Dawać mi Bercika. On tam idzie? Ej, Bercik to jest frajerzyna totalna. To jest Bercik? Ta. Dawać mi... Nie, tam jest Bercik. A. Ej, ej, ej. Wy mnie nie widzicie. Jestem niewidzialny, jak skała, jak skała. Jestem znudzona Bercikiem. No jaki to jest frajerzyna, no ja nie mogę. Nie ma większego frajera niż Bercik.
Latam jak głupia za tym facetem. <laughs> Nie róbcie tak nigdy. To jest taki, wiecie, też życiowy. Nie latajcie za facetem. <laughs> Nie latajcie za babą, żeby tutaj też nie uogólniać. Co ma być, to będzie. Po co się denerwować? No nie. Pięknie. Mamy to. Siema.
Ech. Ten eliksir mnie odrzuca. Ha? Ale nie mam przynajmniej takich brwi jak Harry.
Chodźmy do wejścia, nim minie działanie eliksiru.
Dzięki.
I Ron, proszę cię, nie mów w środku do Harry'ego, Harry.
Zupełna szajba.
Całkiem zupełna, bez wątpliwości.
Dobra, chodźcie. Tam idziemy, nie? No, klasa. Ja cię, ale się wymęczyłam, jeżeli chodzi o tego Bercika. Siema, siema, dzień dobry. Chodźcie. Idziemy załatwiać ważne, dorosłe sprawy. Jak prawdziwi dorośli. Nie, nie, bez podejrzeń, kochani, bez podejrzeń. Dzień dobry, dzień dobry. Ej.
Będę mieć czas.
<laughs> Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Przepraszam. O matka, aż zlagowało, przepraszam. O nie, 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 ale mi laguje, ale mi laguje, ale mi laguje. Gdzie ja mam iść? Sorry. Przepraszam.
Co powinniśmy zrobić?
Zabić! To jest plan.
No, schrzaniłam, przepraszam, ale ja nie sądziłam, że ja ich uderzę. Jeszcze raz.
Ech. Ten eliksir mnie odrzuca. Ha? Ale nie mam przynajmniej takich brwi jak Harry.
Chodźmy do wejścia, nim minie działanie eliksiru. I Ron, proszę cię, nie mów w środku do Harry'ego, Harry.
To zupełna szajba.
A może my ich mamy zaatakować? Aha, bo to tam się, tam było przejście, okej. Nie było tematu. Sorry.
Procedury bezpieczeństwa, a robota to pies? Jeśli będziemy bardziej sprawni, więcej zdziałamy.
Zaraz sobie te przyciski jeszcze pomylę, nie?
Znajdźmy przejście.
<laughs> Dobra, wyszło. Ja cię jestem geniuszem, jestem... O matko. Jo, jo, jo. Co tu się dzieje? O, do kibla. Też muszę pójść. <laughs>
Spłukujemy się? Najwyraźniej tak.
Ja muszę pójść po picie zaraz.
Co za obrzydliwość.
Pociągnij łańcuszek.
Oby to była magiczna toaleta.
Nie wiem, czy powinno właśnie chcieć mi się pić, kiedy poszliśmy do kibla, ale muszę pójść po picie zaraz. Bo nie wytrzymię. Spojrzałam na moją szklankę i mam takie, kurde, chce mi się pić. Wytrzymam. Jestem silna.
Kurczę, pełno tu śmierciożerców. Nie chcę, żeby mnie dostrzegli.
Dostań się do wind. Dobra.
Już się spóźniłam.
Jasne, dzięki.
Okej.
Od ostatniego razu znacznie wzmocnili ochronę.
Pamiętaj, jesteśmy u siebie.
Tak.
Nie denerwuj się tak.
No właśnie, więc idziemy, kurczę, lewą stroną ściany. Co złego może się stać? Nic. Totalnie nic. Nie, nie będę rozmawiała. Jeszcze się rozproszę.
Chodźmy do wind.
Śpieszmy się. Nie wiemy, kiedy przestanie działać eliksir.
No, siema chłopaki, co tam? O, Harry Potter, nienawidzę. Kurde, przepraszam! <laughs> Gdzie jest ta winda? Nie, nie, nie tego chciałam, nie tego chciałam, nie tego chciałam. Dobra. Czyli co, ja nie mogę... Ja myślałam, że ja mogę pójść do win...
Ostatniego razu znacznie wzmocnili ochronę.
Jakie to było głupie.
Pamiętaj, jesteśmy u siebie.
To nie był plan.
Nie denerwuj się tak.
To nie był mój plan, przepraszam. Ja myślałam, że ja mogę pójść do windy i wiecie, że to się niby tak zapisze, że niby mnie gonią, ale mi się nic nie stanie, więc przepraszam.
Chodźmy do windy.
A tutaj są zablokowane takie opcje jak winda w momencie, kiedy się kogoś zaatakuje.
A, właśnie dokładnie was szukałem.
Przepraszam.
Twoja żona w areszcie, a ty nawet nie raczysz zjawiać się na zebraniach na czas.
Żona?
Już zapomniałeś? Będziesz musiał po jej skazaniu. A teraz idziesz, czy może mam na ciebie donieść?
Oczywiście. Już idziemy.
Przykro mi. Potem cię znajdziemy. Ty znajdź Umbridge. Jest na pierwszym piętrze.
A ty skąd to wiesz? Jasne, ja muszę odwalać czarną robotę, tak? Super. No nie, i czy to będzie stricte...
Idziecie potem na zebranie? Co sądzicie o tym gadaniu o mugolakach?
Czy to będzie stricte jak w tym Asterixie i dwunastu pracach, <laughs> że proszę podejść do okienka trzynaście B, okienko trzynaście B, proszę do okienka trzy przecinek cztery A i się nigdy nie dowiem. O ja cię, ale laguje. Mm, o co chodzi w tej grze? Harry, zatrzymaj się. Wdech i wydech, okej? No, pięknie. Idziemy dalej. Ulala. Ale kto to wymyśla? To nie było ani trochę zabawne. Ani trochę. Ja się nawet nie uśmiechnęłam. Jak ja mam się tego dowiedzieć?
Przekażcie tę wiadomość, bardzo będę wdzięczna. Przynajmniej.
Aha. Aaaa! Jestem w czarnej D. Środkowa winda, super, ale wiecie co? Mam przerąbane. Tędy wejdę, dobra.
Aaaa! Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę, Harry. Po co mi otwierać skrzynię? Harry, kurczę, ty kaciało! Dobra. Ale i tak wiem, że środkowa, ale to i tak mi nic nie da, prawda? No serio, ale ja wiem, że środkowa, no dobra, dobra, ja to zrobię.
Posąg? Zmienili, prawda? Kiedy to się stało?
Najgorsze jest to, że jak oni mnie ogłuszają, to Harry nie potrafi się ruszać, a ja się staram, żeby on ruszył się, żeby wiecie, coś zrobił, a tutaj nic. Ach, ten Harry. Super.
No, rzeczywiście, bezpieczeństwo znacznie się...
No, gdzieś ty mnie zauważył? Nas nie dogania, nas nie dogania. To cudownie. Idę się tu bronić. Ile ich tu jest? Już mnie głowa boli. Dobra, jeszcze raz. Siema, siema.
Chcę jak najszybciej spotkać się z szefami departamentu.
Mm.
Pewnie, żeby pokazać, kto tu rządzi.
Jasne. Chłopaki. Co wy wiecie o życiu? <laughs> Idziemy. Cyk. I jeszcze raz. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Dawaj, Harry. Jeszcze raz. Dobra. Cyk.
Siema, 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 siema. Środkowa winda alert. Uuu, fajnie, fajnie.
Trzeba wezwać dział techniczny i niech to załatwi.
Nas nie dogania, nas nie dogania. I want to know something new. A co to za śmieszne dźwięki w tle były? Słyszeliście? Trochę się cykam. Klasa.
Przekażcie tę wiadomość, bardzo będę wdzięczna. Że mi
Harry, wytrzymaj, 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 wytrzymaj.
Prosimy pamiętać, że służby administracyjne są na drugim piętro pierwsze.
Uuu. Co?
Minister Babi i personel pomocniczy.
Dobra. Dzięki. N- nie przyda mi się to teraz. Kochani, dziękuję bardzo, że byliście ze mną podczas nagrywania tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo. Także do usłyszenia. No i cześć.